Poziom jedenaście kropka jedenaście to podpoziom pomiędzy poziomem jedenastym i dwunastym, prawdopodobnie kryjąc podobieństwa z Poolrooms. Jako podobieństwo do poziomu nadrzędnego, rozległe nowoczesne miasto, powszechnie znane jako Delmopan, obejmujące ogromny obszar pięćset osiemnaście kilometrów kwadratowych, jest wspólną scenerią poziomu. Poziom charakteryzuje się opuszczonymi, zniszczonymi budynkami i zarośniętymi roślinami. Jedną z unikalnych cech poziomu jest to, że najgłębsze części miasta są stale zanurzone w wyniku regularnego wydarzenia znanego jako powódź. Miasto składa się z różnych dzielnic, w tym biznesowej, dwóch mieszkalnych, przemysłowej i kilku mniejszych dzielnic sąsiedzkich. Oprócz Delmopan na tym poziomie znajdują się również dalsze obszary podmiejskie i większe miasta. Pomimo oznak zarastania roślinnością, miasto jest odwrotnie nowoczesne, ze wszystkimi udogodnieniami i obiektami, których można oczekiwać od dużej metropolii, choć większość z nich przestała działać. Jednym z głównych wyzwań stojących przed osobami przechodzącymi poziom są niszczejące i zawalające się dominujące struktury na całym obszarze. Ze względu na wady konstrukcyjne i brak kontaktu z ludźmi, znaczna część budynków poziomu jest w stanie ruiny. Niebezpieczna architektura i kruche materiały budowlane użyte do budowy każdej konstrukcji tworzą bardzo niebezpieczne środowisko do nawigacji na poziomie. Co więcej, oprócz zagrożenia strukturalnych istnieje również specjalny rodzaj kolczastej winorośli, która dodatkowo utrudnia i tak już trudną nawigację i podróż. Pnącza te mogą powodować obrażenia u tych, którzy śpieszą się, aby znaleźć kryjówkę na początku powodzi. Wyjście z Delmopan, głównego miasta poziomu, prowadzi do gorącej tropikalnej plaży otaczającej całą metropolię, wskazując tym samym, że miasto znajduje się na wyspie. Sama plaża jest podmokła, a piasek wydaje się być mokry i ciężki. Plaża jest usiana wieloma parasolami z dziurami i popękanymi krzesłami, a do użytku jest mnóstwo wiaderek i łopatek, chociaż ki- kilka zamków z piasku, które wcześniej zbudowano na plaży, jest teraz w ruinie. Mimo tego plaża nadal zapewnia spokojną atmosferę, a fale delikatnie uderzają o brzeg. Na całym poziomie można znaleźć zapasy i zasoby, w tym wodę migdałową, które mogą być przydatne do podtrzymania życia w tym środowisku. Plaża nie zawiera jednak wody migdałowej jako podstawowego płynu. Poziom jest znany ze stałej pochmurnej lub deszczowej pogody. Ciecz deszczowa może manifestować się na różne sposoby, między innymi jako woda z kranu, ścieki, woda gruntowa, woda z jeziora, dejonizowana woda destylowana, a nawet skroplona forma chromu. Istnieją podejrzenia, doniesienia o tym, że chrom zamienia się w grad podczas pewnych warunków pogodowych, zwykle powodując poważne szkody w Delmopan. Ze względu na obecność bakterii i pasożytów w płynach zaleca się unikanie zalanych i głębszych regionów.
Nasze radary wykryły coś strasznego, naciągającego z tej strony. Każdy, kto jest na tym poziomie, szukaj schronienia. Powódź. Najniebezpieczniejszym zagrożeniem na poziomie jest powódź, występująca stale raz w tygodniu. Wydarzenie to charakteryzuje się silnym, niebezpiecznym wiatrem. Jego prędkość może dochodzić do tysiąca sześciuset piętnastu kilometrów na godzinę, czemu towarzyszy wyjątkowo wysoka fala sztormowa sięgająca pięćdziesięciu metrów. W rezultacie miasto jest częściowo zdewastowane i zniszczone w następstwie takich zdarzeń. Początkowo niebo zaczyna często dudnić, po około dwudziestu minutach intensywne opady deszczu przekształcają się w silną burzę z piorunami, której często towarzyszy wiele małych tornad tworzących się w mieście. W miarę postępu zdarzenia prędkość wiatru gwałtownie wzrasta z średniej prędkości wiatru burzowego do nieludzkich prędkości dochodzących do tysiąca mil na godzinę. Te potężne wiatry mogą zdmuchnąć fragmenty budynków i rozprzestrzenić piasek na całym poziomie. Warto zauważyć, że wszystkie szkody spowodowane tym wydarzeniem są szybko naprawiane przed następnym wschodem słońca. Podczas powodzi panika nie wchodzi w grę. Cierniste krzewy, które rozprzestrzeniają się po poziomie, mogą powodować poważne nacięcia, co sprawia, że kluczowe jest zachowanie bezpieczeństwa. Jedyną opcją jest szukanie schronienia w wodoodpornych bunkrach, ponieważ budynki mogą się zawalić. Latające odłamki mogą zranić przechodniów, a wiatr może nawet zdmuchnąć ludzi. Ponadto sama powódź składa się z umiarkowanie żrącej cieczy, która rozprzestrzenia się na całym poziomie, powodując dalsze zagrożenie dla osób, które nie znajdą się w bezpiecznym schronieniu. Obiekty. Obiekt czterdzieści cztery A. Potwierdzono, że woda otaczająca poziom jest odmianą wody nerkowcowej. Niezależnie od jej bezpieczeństwa jest powszechnie znana jako woda kaszmirowa. Główne różnice obejmują brak jakichkolwiek problemów zdrowotnych po spożyciu, a kontakt ze skórą nie powoduje już palącego, ekstremalnego uczucia, teraz zastąpionego swędzącym uczuciem, które można zrehabilitować za pomocą wody migdałowej. Istoty. Obecnie nie są znane istoty żyjące na tym poziomie, co wynika z jego natury. Kolonie i placówki D E P K D to niewielka, strategicznie rozmieszczona placówka obsługiwana przez Departament Eksploracji i Ochrony Środowiska. Ta placówka służy zarówno jako centrum zasobów, punkt orientacyjny dla wędrowców, jak i centrum produkcji. Pomimo zdolności poziomu do utrzymywania społeczności, do tej pory nie podjęto żadnych innych prób, a i nie stworzono tu żadnych innych placówek. Wejścia i wyjścia. Wejścia. Znane jest tylko jedno wejście na poziom. Noclip przez winorośl na poziomie jedenastym prowadzi tutaj. Wyjścia. Znane jest tylko jedno wyjście z tego poziomu. Przetrwanie powodzi zaprowadzi wędrowca z powrotem na poziom jedenasty. I cóż, to było na tyle z kolejnego poziomu Backrooms. Jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie po sobie znak w komentarzu, łapkę w górę lub subskrypcję. Zachęcam Was też do wsparcia kanału, oczywiście jest to nieobowiązkowe, ale dzięki temu macie szybszy dostęp do filmów z Backrooms. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Na razie.